Witam serdecznie, pokażę, jak upiec pyszne i proste ciasto drożdżowe bez zagniatania z owocami, do przygotowania którego będziemy potrzebowali 560 g mąki pszennej, 4 żółtka, 300 ml letniego mleka, 120 g cukru, 35 g drożdży świeżych, 100 g roztopionego i przestudzonego masła, otartą skórkę z jednej cytryny, 2 łyżeczki cukru waniliowego, szczyptę soli oraz owoce. Ja ciasto upiekę z morelami, których będę potrzebowała około 500 gramów. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski rozkruszam drożdże, dodaję około jednej łyżeczki cukru, około 50 ml letniego mleka, około jednej łyżki mąki, mieszam i odstawiam na około 15 minut, aby drożdże zaczęły pracować. Następnie do gotowego rozczynu dodaję wszystkie składniki na ciasto oprócz masła i mieszam łyżką. Gdy składniki wstępnie się połączą, dodaję roztopione i przestudzone masło i nadal mieszam łyżką, aż składniki dokładnie się połączą, a ciasto będzie gładkie. Ciasto mieszałam około 3 minut. Tak przygotowane ciasto nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 40 minut do wyrośnięcia, tak aby podwoiło swoją objętość. Jeżeli w kuchni jest zbyt chłodno, to piekarnik możemy nagrzać do około 30 stopni, wyłączyć ogrzewanie i wstawić miskę z ciastem do wyrośnięcia. W tym czasie, gdy ciasto wyrasta, przygotuję morele. Umyte i osuszone morele przekrawam na pół, usuwam pestkę. Górę ciasta dodatkowo posypię kruszonką, którą przygotuję z około 6 łyżek mąki pszennej, 3 łyżek dobrze schłodzonego masła i 3 łyżek cukru kryształu. Składniki na kruszonkę wysypuję na blat i łączę je ze sobą, tak żeby powstały grudki. Gotową kruszonkę przekładam na talerz i wstawiam do lodówki.
Wyrośnięte ciasto przekładam do foremki wyłożonej papierem do pieczenia i równo rozprowadzam. Nakrywam ściereczką i odstawiam jeszcze na około 15 minut do wyrośnięcia. Przed pieczeniem na górę ciasta układam morele skórką do dołu i delikatnie wciskam. Posypuję kruszonką i piekę. Foremkę z ciastem wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni, na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Ciasto będę piekła około 50 minut do suchego patyczka. Długość pieczenia ciasta zależy od piekarnika. Upieczone ciasto wyjmuję z foremki i odstawiam do wystudzenia. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Ciasto jest gotowe, można się częstować. Życzę udanego wypieku i smacznego.